Cześć kochani! Dziś przygotujemy razem pysznie kremową salat- sałatkę jarzynową, ale nie byle jaką. Kluczem do smaku jest domowy majonez, który na pewno Wam wyjdzie, a smakuje dużo lepiej niż ten ze sklepu. Jeśli nigdy nie robiliście swojego majonezu w domu, to koniecznie spróbujcie. Jest naprawdę prosty do zrobienia, a efekt będzie oszałamiający. Zaczynamy od majonezu. Do wysokiego pojemnika blendera wrzucamy jedno ciepłe jajko, dodajemy pół łyżeczki soli, łyżeczkę cukru, dwie łyżeczki musztardy sarepskiej oraz pół szklanki oleju i czarny pieprz mielony. Blendujemy, podnosząc blender do góry i w dół, aż składniki się połączą. Następnie stopniowo dodajemy resztę oleju, około szklanki, i blendujemy przez około minuty, aż majonez stanie się gęsty i kremowy. Na koniec dodajemy pół łyżeczki octu dziewięcioprocentowego i jeszcze przez chwilę blendujemy. I gotowe! Ten majonez to gwarancja sukcesu. Jest naprawdę pyszny i dużo lepszy niż ze sklepu. I jest bardzo gęsty. A zresztą spójrzcie sami. Teraz przechodzimy do sałatki. Umyłam ziemniaki i marchewkę dokładnie. Ugotowałam razem do miękkości przez około trzydzieści do trzydziestu pięciu minut, ponieważ moje ziemniaki były dość duże. Osobno w garnku ugotowałam jajko na twardo. Do miski wrzuciłam groszek konserwowy. Pokroiłam jajka w kostkę. Pokroiłam cebulę w kostkę. Pokroiłam wędlinę też w kostkę.
Pokroiłam domowe ogórki kiszone w kostkę. I kroimy też marchewkę. Na koniec dodajemy pokrojone ziemniaki. Do pokrojonych warzyw dodałam domowy majonez. Dodałam też dwie łyżeczki musztardy sarepskiej, sól i pieprz do smaku. Wszystko dokładnie wymieszałam. Sałatka gotowa. Smakuje wyśmienicie. Ja przygotowałam tę sałatkę bez jabłka, bo taka wersja najbardziej mi smakuje. Oczywiście, jeśli lubicie wersję z jabłkiem, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby je dodać. Jeśli ten przepis Wam się podobał, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, kliknijcie w dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych przepisów. I nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę. Czekam na Wasze komentarze i zdjęcia. Dajcie znać, jak wyszła Wasza sałatka jarzynowa i oczywiście, czy udało się zrobić taki gęsty majonez.